Mamy 21 biegów, mamy te najtrudniejsze, najdłuższe, czyli 100 km, 66 km, maraton 42 km, 36 km, 21, 15, 5, 10, 4, 3, 1600, 1000, 600 i 400. W kolejności wymieniłem prawie wszystkie.
Jest to duża impreza, dlatego jestem zadowolona, że na takiej imprezie mogłam zająć pierwsze miejsce.
Przyznam, że finał był trochę mocny na początku, ale udało mi się poprowadzić od połowy do końca. Trochę ciężko, ale wygrałem.
Biegliśmy w jednej turze z chłopakami, więc chłopaki siłą rzeczy trochę odeszli do przodu. Ja starałam się dogonić jedną dziewczynę, która była przede mną. No i tak udało mi się dobiec do mety jako pierwsza.
Dyrektorem, tak, No i wielkie brawa, proszę Państwa. W takim klubie dzieci.
Bieg 7 Doli cieszy się bardzo dużą frekwencją. Cieszymy się, że jesteście z nami.
Chciałabym przedstawić gościa specjalnego forum, pana Denisa Urubko.
Dobry wieczór, szanowni Państwo. Bardzo zapraszam na spotkanie.
To jest nasz ukochany piesek, który się wabi Roki, a my jesteśmy jego miłośniczkami. Ja jestem Gośka, to jest Terenia.
Wyrok zapadł, mam go ściąć. Po prostu goniłem go przez te 600 metrów i jakoś nie mogę dogonić, ale tu biała dama jakaś się kręciła i z tego wynika, że życie nie straci.
Założeniem organizatorów festiwalu biegowego było dążenie do tego, aby przygotować ofertę dla całej rodziny. Ci ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj do Krynicy, powinni przyjeżdżać ze swoimi rodzinami. Jeżeli tak, to dzieci powinny biegać na 400, na 600, na 1000 metrów. Żony powinny biegać w biegu kobiet, w biegach deptaka bądź w biegach dla amatorów.
Był to bieg krótki, 1609 metrów, a na tyle długi, że biegniemy go bardzo szybko.
Ta rada jest tylko jedna, bieganie to nie wszystko, ale bez biegania nie ma nic. Nie da się żyć.
Ci ludzie, zarówno kibice, jak i ci, którzy startują, dają taki power, że jednak chce się i przyjeżdża się, pomimo tego, że jest to męczące i stresujące.
Dla siebie zawsze wygrywam, bo biegam po swoje wyniki i dla siebie.
Startujemy o godzinie 22, jest to dystans 5 km. Kilometr po płaskim terenie, a później będzie pod górkę, później będzie z górki i znowu po płaskim.
3, 2, 1, start!
Dzisiaj właśnie poznamy biegowe wydarzenie roku. Tegorocznym biegowym wydarzeniem roku jest półmaraton Świętych Mikołajów w Toruniu. Zapraszamy bardzo serdecznie. Biegowym dziennikarzem roku został, Olu, razem to powiedzmy, Krzysztof Bartkiewicz. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Czy pan się spodziewał? Zgarnął pan wszystko dzisiaj.
Nie, to zupełnie się nie spodziewałem, szczerze mówiąc, gdybym się czegokolwiek spodziewał, to bym się w ogóle ubrał inaczej, przyszedłem w dresie, bo chciałem stąd bezpośrednio na jakiś rozruch wyjść, a tak to mówię, bym przyszedł w garniturku. <laughs> No nie, oczywiście to jest jakiś tam żart. W tym zaszytym gronie nie spodziewałem się, ewentualnie liczyłem na jakieś po cichu wyróżnienie, ale pod żadnym pozorem nie myślałem o zwycięstwie.
Nie namawiamy Polaków do tego, żeby wszyscy biegali maratony. Namawiamy Polaków, żeby zdrowo żyli, spędzali czas aktywnie, uprawiali sport. W związku z tym na naszych imprezach, tych imprezach, których jesteśmy już tytularnym sponsorem, nie tylko się biega, ale chodzi się z kijkami, rozmawia się o diecie, robi się badania prewencyjne. Szereg różnych działań proponujemy, które pozwalają lepiej, zdrowiej żyć.
Nasz starszy kolega, który biega, kiedyś powiedział fajną, mądrą rzecz: lepiej się zużyć niż zardzewieć. I tym się tak trochę kierujemy.
Brat mi wspomniał, że jest bieg Siedmiu Dolin, że skoro ja biegam w przełaju dosyć często w Stanach i powinnam na pewno go spróbować.
Który to pani taki ultra?
Który ultra? Straciłam, nie pamiętam już który. Do zeszłego roku byłam w drużynie Stanów Zjednoczonych na 24 godziny i udało mi się brać udział w Mistrzostwach Świata we Francji, gdzie byłam 10. na świecie. W przełaju biegamy non-stop.
Czego życzyć w debiucie w polskich górach?
Czego życzyć? Żeby się nie zgubić.
3, 2, 1, start! Brawo!
Górskie Mistrzostwa Nordic Walking. Jestem tutaj po raz trzeci na tych mistrzostwach i przyznam szczerze, że trasa jest choć krótka, to dość wymagająca.
Kto kogo namówił? Żona męża czy mąż żonę?
Ja właściwie pierwszy raz z kijkami biegnę, znaczy maszeruję, a żona już trzeci raz tutaj.
A kto zaczął pierwszy biegać?
Pierwszy biegać, muszę się przyznać, mąż całe życie biega. Jak biegam za żoną, tak biega do tej pory.
I wystartowały trzecie górskie Mistrzostwa Polski Nordic Walking.
To dodaje takiego kopa, bo ja normalnie pracuję powiedzmy jako księgowa i to jest takie nudne, tak? A tutaj przyjeżdżam, jest adrenalina, są zawody i to jest piękne.
Nordic Walking troszkę w wersji bardziej wyczynowej i cięższej jest jednym z podstawowych naszych treningów, zwłaszcza w okresie letnim. I wypadek! Można się na gitar podeprzeć. To bardzo miłe, że ci ludzie chcą ze mną pochodzić sobie, że rozgrzewka. Fajnie mieć taką świadomość, że komuś sport może pomóc, a jeżeli ja mogę propagować ten sport, to super.
Głęboko, daleko, daleko przytrzymujemy i przed sobą, dobra? Jeszcze raz jedna zmiana. Tak.
Głębokie krążenia biodrami teraz robimy sobie bardzo, bardzo fajnie.
Jestem z wykształcenia też WF-istą. Gdybym tylko takimi klasami dysponował, to byłoby aż za grzecznie. Skupienie, kapitalna sprawność, zaangażowanie. Ja widzę, że tutaj naprawdę panuje duch sportowy, ale tej najwyższej próby.
Do góry.
Przepięknie jest. Się nie opisać widoków. To jeszcze jest bardzo dużo do końca. Wszystko może zmienić. Więc jedna noga za drugą. Jednym słowem. Nie ma się co cieszyć za szybko. Jak mogę we własnym kraju nie biec? Ja już się nie mogłam doczekać.
A kiedy pani mieszkała w Stanach?
22 lata.
To był bieg na 600 metrów, bieg dla kobiet, deptak. Nikt tutaj nie oszczędza sił, tylko jak to jest taki krótki dystans, no to chcę od razu szybko to pokonać, no żeby jednak coś zobaczyć ten swój czas.
Można trochę mężowi oddać obowiązków i może też czasami coś fajnego ugotować, a my w tym czasie możemy sobie pobiegać, zrobić coś dla siebie i połączyć przyjemne z pożytecznym.
Dlaczego życiowa dziesiątka? W zeszłym roku biegałam pierwszy raz i chcę sprawdzić się, czy stać mnie na coś więcej.
Jak się całe życie nie biegało, to się skumuluje potem. <laughs> Ja na przykład biegam dopiero od 2 lat, a nagle dostałem takiego powera, że zachciało mi się biegać.
Każdy rekord, czyli jedno uczestnictwo więcej, jeden uśmiech więcej przyniesiony do domu po tej dziesiątce, w ogóle po tym festiwalu, to już jest wielki sukces całej inicjatywy.
Czas 9 godzin, 9 minut. Marcin Świerc, Lubliniec, Salomon. Pozdrawiamy. Jest 100 kilometrów zwycięzca!
Dzisiaj nie był mój dzień. Upadek, mój miękki żołądek. <laughs> Trochę jednak dzisiaj cierpiałem z tego powodu, ale jestem zadowolony. Ultra się cierpi, więc <laughs> trochę pocierpiałem, ale już jestem na mecie, więc teraz odpoczynek.
Pan jest pierwszym z bohaterów, ale możemy powiedzieć, że tutaj do 20 będą bohaterowie dzisiaj finiszowali.
To czekamy na nich. Ja też się tylko ogarnę i czekamy na resztę.
3, 2, 1, start! Wystartowała życiowa dziesiątka piątego PZU Festiwalu Biegowego.
Myślę, że bieganie jest po prostu fajną zabawą i głównie dlatego ze znajomymi spędzić weekend w fajnym towarzystwie, a przy okazji pobiegać.
Od 4 lat próbowałem złamać 50 i w wieku 61 mi się to udało.
Ja tutaj byłam 7 lat temu w sanatorium. Bardzo mi się tu podobało. Ja muszę kiedyś wrócić, będzie kiedy bieg i będę miała okazję. I dzisiaj tu była okazja, przyjechałam, zaliczyłam, jestem zadowolona.
Reprezentuję bezdomnych, walczę o godność swoją właśnie i innych. Dla mnie po prostu jest to forma, jest to też chroni przed załamaniem. Też pomaga wytrwać.
Nie da się tego znieść, ciągle bieg i bieg.
3, 2, 1, start!
Dla mnie jest to fantastyczna sprawa wybiec na Jaworzynę. Ja pochodzę z tych stron, także Jaworzyna jest moją ulubioną górą. No a warunki były takie same dla wszystkich. No ja powiem, biegałam już po śniegu, biegałam już w deszczu, biegałam po lodowcu, ale w takich warunkach, gdzie wszystko naraz było, bo nawet grad, deszcz i rzeka pod nogami, jeszcze nie biegałam, ale to było fantastyczne.